Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i dzisiaj zapraszam was na piąty dzień wyjazdu na Chorwację, a więc kto jest ciekawy, zapraszam do oglądania. Słuchajcie moi drodzy, jak słyszycie pewnie po moim głosie, lekko zatkanym, dlatego że mam zatkany nos, ale to tak już lepiej mi trochę, bo użyłam, wiecie, tego sprayu, tak, i wzięłam sobie tableteczkę na ból głowy i jest fantastycznie, po prostu można żyć dalej. Pokażę wam, jak wyglądam i oczywiście nie możecie zwracać uwagi na to, że jest tu syf na łóżku, ale jest i on już chyba tak zostanie. Tak wyglądam, mam pod sobą jakby tylko strój. Mam klapeczki i mam taką moją nerkę, koka, okulary i to tyle, dlatego że dzisiaj w planach mamy jakby jechanie łódką. <laughs> Będę płynąć z rodzicami łódką. I pojedziemy sobie na Blue Lagoon, a więc pokażę wam trochę inne oblicze Chorwacji. A więc kto jest ciekawy, niech ogląda dalej i zaobserwuje mnie na Instagramie, bo tam się pojawiają zdjęcia. Uuu! Nadal gorąco, nic się nie zmienia. Nadal bardzo gorąco i słońce. I fajnie. Co? A, że widoczek. Widoczek też jest. Idziemy.
Czysta woda?
Czysta, a czy ciepła? Chłodna. No bo to tak między tymi wysepkami to tak może być.
Zobacz, jaki mam widoczek.
Widoczek? Piękny masz widoczek.
Jemy to. A ty nie wchodzisz?
Wchodzę, no jak nie wchodzę?
No to co?
Mordeczko.
Take penek. Idziemy.
Donia, nie wydmuchało cię tu na przodzie, na tym dziobie?
Co nie zrobiło?
Nie wydmuchało cię na dziobie, jak płynęliśmy?
No dupa mi skakała.
Skakała dupa, nie mi?
Skakała mi i trochę bolało, ale jest okej chyba.
Bo to będzie co chwilę, wiesz. Mamo to, mamo to, mamo to, mamo to, nie, nie, nie.
Nie było źle, Igora bardziej, bo on wiesz, jest Plecami powaliłem.
Lżejszy. Plecami waliłeś o to.
Do was, płynę do was. Płynę do was.
Wyjdziesz z tej wody?
No, bo już trochę zimno.
No.
Za chwilkę.
Z godzinę siedzisz już.
Co ty gadasz?
No.
A, no to zaraz wyjdę. Ale jest czyściutko.
Czyściutka i dość ciepła.
Cześć wam, moi drodzy, witam was. Zdejmę okulary, bo tutaj jest cień, nadal mnie boli ten cień, ale i tak nagramy się dla was, dlatego że wróciliśmy właśnie, wypłynęliśmy z łódki, jeszcze się wykąpaliśmy tutaj u nas na plaży i tata wszedł teraz do sklepu, pokażę wam, do takiego marketu po chleb dla nas.
A my czekamy, bo tu nie obsługują w strojach, <laughs> ale w ręcznikach już obsługują.
A my czekamy tutaj. Tak, i nie możemy. W ręcznikach już obsługują, już nie ma problemu. Natomiast my czekamy tutaj. Ja widzę, że już musiałabym zażyć W nos lekko, <laughs> dlatego że już mam katar. Ja bym chciała was zabrać jeszcze, tutaj jest taki market typowo chorwacki. Bo to jest takie coś, to jest coś takiego jak może Żabki, Biedronki, takie coś pomiędzy, te Tomi.
Konzum?
Natomiast ja bym chciała was zabrać do takiego chorwackiego sklepu po prostu, marketu, żeby wam pokazać, jakie tam są produkty, może coś fajnego na kupę. Tata przyszedł ze sklepu z takimi lodami. Słuchajcie, mój tata kupił takie lody i pokazałam je wam. I słuchajcie, one smakują, bo one mają tutaj taki wszystkie rodzaje czekolady, wiecie, mleczna, biała i ciemna. I to smakuje jak kinderek, jakby jak czekolada z kinderka. A ja uwielbiam słodycze Kindera, więc jest pyszne. Bum! Moi drodzy, jestem już w apartamencie i zabrałam się tylko troszeczkę do ogarnienia filmu z dzisiaj, dlatego że jest dopiero godzina 17:30. Jeszcze dużo może się zmienić. Przed chwilą wykąpałam się, zmyłam makijaż i to wszystko. Moje włosy po prostu, wiecie co, nawet w sensie myślałam, że będzie gorzej z akceptacją przez moje włosy słonej wody, natomiast jest dobrze, jak ich nie moczę, to jest całkiem ok. Natomiast mogę Wam pokazać ślicznie, jak się spaliłam. Nieprawda, cudownie. No, a najśmieszniejsze będzie to, jak ja już się tak fest opalę na ciele, a twarz będę miała jasną, dlatego że ja na twarz zawsze mam SPF, a na ciało nigdy. Także to będzie śmieszne. Jeżeli chodzi o mój stan zdrowia, to przed chwilą wzięłam sobie, wkropiłam ten spray do nosa i zrobiłam sobie teraz witaminkę C. Także ja nie piję drinków na wakacjach, ja piję witaminę C, bo przecież musiałam się, wiecie, przeziębić. Cześć Wam! Wychodzimy, moi drodzy. Ja już Wam pokazuję, jak jestem ubrana, ale znowu mam syf na łóżku, na podłodze, wszędzie, także już tak wyglądam, o proszę bardzo. I wychodzimy, mam do tego japony. Wychodzimy, piesek nasz zostaje, a my jedziemy do chorwackiego sklepu. Mamo, jak on się nazywa?
Konzum.
Jak?
Konzum.
Konzum, okej. I to by było Konzum, okej.
Albo mi się wydaje, albo konzum.
Fineczka, zaraz wrócimy, kochanie.
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
Słuchajcie, wielkie zawiedzenie, porażka i niepowodzenie po prostu. Nie było tam nic takiego wow, czego mogłabym nie mieć, wiecie, w Polsce i było mi przykro. I było mi przykro w sumie. Ale no ale cóż, wypijemy sobie herbatkę. Tym razem to jest herbata, a nie witamina C. I zmontuję dla was tego vloga. I sobie zjem coś, bo słuchajcie, ja dzisiaj... W ogóle tutaj jest tak gorąco, że można zapomnieć na spokojnie o jedzeniu jakimkolwiek. Tutaj jest tylko, wiecie, cały czas picie, nie? Woda, tam takie rzeczy. Ale o jedzeniu można zapomnieć. Ja jestem dzisiaj na śniadaniu tylko, czyli tam kawałek chleba z dżemem jagodowym mojej mamy taki. Przypomniało mi się jeszcze, jadłam przecież tego loda, który był taki bardzo dobry.
Kupiłam ci taki chlebek. Płaski. Takie chlebki mają tutaj. Takie trochę jakby w pizzy.
Okej, mamo, okej.
Jakby w pizzy.
I tak chciałabym zakończyć tego vloga. Pokażę wam jedną rzecz, jaką sobie kupiłam. To są Pringlesy Spicy Barbecue. I to tyle. To tyle naprawdę. Zrobię sobie może jakąś... Kupiłam kokosa! Proszę mi dać kokosa.
Chcesz go?
Muszę pokazać moim widzom kokosa. Ja uwielbiam kokosy. Kokos.
Kupiłam kokosa.
Kupiłam kokosa. I różne jeszcze owocki kupiliśmy i tak dalej. I tak. Moi drodzy, jest godzina 21:30 i my wybieramy się jeszcze szybko na basen się wykąpać. I chciałabym wam tylko pokazać, jak bardzo się dzisiaj na tej łódce spaliłam, słuchajcie. No jednak my tam spędziliśmy na tej łódce jakieś 5 godzin, więc wiecie, z tej wyspy na tamtą wyspę, z tej wyspy na tamtą wyspę i to tak wygląda. A więc ja się przebrałam i zwiążę sobie jeszcze włoski. I idziemy do basenu. Cześć wam!
A Donia też jest?
Mój piesek tam drepta. Widać cię, tato, widać.
Widać cię, spokojnie.
I na mnie też.
Ale po ciemku jest.
Czy teraz mnie widać?
Ale jest ciemno.
Widać cię.
A mnie widać?
Cześć, moi drodzy.
Widać mnie?
Widać się.
Ale fajnie. Ale super.
A wiecie, że ja teraz nie mam makijażu i mogę zrobić tak?
Ja też nie mam, też mogę zrobić tak.
Jest ciemno i ja z tego miejsca jest na tyle jasno, że mogę zakończyć tu vloga?
Nie skakaj, bo teraz to na ten.
Tak.
Dobra, a więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego vloga. Zapraszam do oglądania kolejnych. Zapraszam też na mojego Instagrama i TikToka, który jest w opisie, a ja się z wami żegnam i do następnego.
Ja też mam kanał, ja też mam kanał na
Pa! Nie!